Przed chwilą było słychać potężne RP1 i powoli zbliża się pociąg osobowy z Piły Głównej do Bydgoszczy Głównej. Już widzę, że to jest Elf 2. Zmienił oświetlenie z długiego na krótkie. Dziękuję za RP1. O, ależ potężny, aż się przestraszyłem. Pojechał do Bydgoszczy Głównej. Dzisiaj trochę brzydka pogoda, ponieważ jutro nad Polskę nadejdzie orkan. Dzięki za oglądanie. I znika w oddali.